To jest taki, myśmy to zrobili do ulika pięcioramkowego, bo nie ma tam jak zrobić tej podstawy do lądowania, nie?
Mhm.
No i ten wlotek mieliśmy to robić ze styropianu, tylko że jak włożysz, to on zaraz ubije się, nie? Bo gdzieś lekko dotkniesz i tak dalej, nie?
Tak.
No, natomiast zrobiliśmy go plastikowy, zrobiliśmy formę, zrobiliśmy plastikowy. I zaczęli go wykorzystywać do wlotka do korpusu, bo mogą trutnie wyjść, a żeby matka nie wyszła, to można, znaczy jak jest, w zależności gdzie teraz matka jest, czy matka jest w dolnym korpusie, czy w górnym, to one też mogą wtedy wchodzić i wychodzić, a żeby matka nie wyszła, czyli z przegrody, pomóże mi
Mhm.
No, winidurowej, nie?
tej winidurowej, można wyciąć, chociaż my to zrobimy taką już oryginalną wkładkę, żeby też matka tędy nie wyszła. No ja uważam, że zastosowań jest dużo tego, a jest to trwałe po prostu, nie?
Mhm. Tak, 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 tak.
Bo te wlotki, te styropianowe, no to tak jak mówię, nie? Gdzieś koło ula przejdziesz, ubijesz zaraz ten styropian, a to
Ubije się.
Tak, tak, tak.
zrobiliśmy z polipropylenu miękkiego do spożywki, także dość dobrze się nam to teraz właśnie sprzedaje i wykorzystują to jako po prostu dodatkowy wlotek do korpusa, nie?
Jak powstaje taki ul styropianowy? Bo coś pan mówił o zasypywaniu, gotowaniu.
No bo to jest tak, pierwsze trzeba, kupuje się syntos i to się kupuje takie granulki i to trzeba wstępnie spienić.
Mhm.
Potem to musi być sezonowane, żeby po prostu ten pentan z tego wyszedł, musi być sezonowane, w zależności jaką tam twardość chcemy uzyskać, nawet do miesiąca czasu musimy sezonować i potem się to do form aluminiowych wsypuje i wkłada się w ręgi, zasypuje i idzie do gotowania, czyli do ponownego rozprężenia tego styropianu i po tam, nie wiem, 15 czy 20 minutach, w zależności czy to jest korpus mały, jedna, druga, czy to jest duży, czy to jest powałka, czy to jest to, ile tego
Mhm.
Każdy element ma swój czas po prostu spieniania, który dogrywaliśmy latami.
swój czas, idzie do chłodzenia, wyciąga się tą formę, idzie do chłodzenia i ona jak wstępnie się wychłodzi i dopiero się ją bierze i rozkręca i czyści i na nowo się zasypuje. No, natomiast przeszliśmy na tą automatykę teraz po prostu i korpusy robimy już na maszynach, na Erlenbachach, to są takie niemieckie maszyny, gdzie one po prostu, wszystko jest zautomatyzowane, tak, wtryskarka, nie?
Zainwestowaliśmy po prostu w polepszenie jak
A powiedz mi, a w gotowanie?
Żeby utrzymać jakość, to musi być systematyczność,
No. Tak.
powtarzalność, tak.
powtarzalność.
Bo tak, minutę wcześniej przeciągną, za minutę dłużej będą robić, 2 minuty, tu jest to, tu jest tamto, zawsze ten czas był nigdy taki, jak to się mówi, stricte co do sekundy.
Mhm.
Natomiast maszyna utrzymuje czas co do sekundy.
Tak.
Tak jak wtryskarka nabiera, wtryskuje, otwiera, wyrzuca i mamy wtedy, jak to się mówi, system, powtarzalność i wtedy nie ma po prostu, jak to się mówi, że tam jeden korpus waży tyle, drugi tyle, trzeci tyle.
Powtarzalność.
Jest idealne wszystkie, jak jest zrobione 1000 czy 2000, to wszystkie mają tą samą wagę, nie?
A wasz korpus ile waży?
Kilo 40, kilo 50, kilo 50 chyba, ten, bo ja już tych wag
Koło kilo 58 ostatnio patrzyłem.
A drewniane?
nie pamiętam.
Drewniany ile waży?
No, kojarzycie?
3 kilo będzie ważyć więcej?
A gdzie?
Lepiej, 5.
Drewniany waży od 8 do 12, w zależności z czego jest zrobiony i jaką ma wyściółkę w środku, nie?
No bo są jednościenne i wielościenne też, nie?
No tych 25 raczej się u nas nie używa.
Czyli mówimy o 10% wagi drewnianego ula, mniej więcej.
No jest pierniczek.
Dokładnie.